Witam, tu Informatyka E C. Witam Was w drugim odcinku o maszynach wirtualnych. Dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować Windows jedenaście. Zaczynamy. Najpierw musimy pobrać plik I S O z linku z opisu. Następnie dodać nową maszynę. Nadać jej nazwę. Wybrać Windows dziesięć w wersji sześćdziesiąt cztery bit. Przydzielić RAM, najlepiej osiem gigabajtów. Oraz utworzyć nowy dysk. I wybrać jego lokalizację. Teraz przechodzimy do ustawień maszyny. Wybieramy pamięć. Oraz zaznaczamy pobrany plik I S O. Teraz uruchamiamy maszynę. Wybieramy obraz. I czekamy na uruchomienie. Teraz kontynuujemy instalację. Wybieramy opcję bez kodu licencji. Akceptujemy regulamin. I czekamy. Teraz system się ponownie uruchomi. Czas na konfigurację. Należy pamiętać, aby wyłączyć wszystkie funkcje online i lokalizowanie.
Teraz jeszcze chwila i będziemy mogli korzystać z Windowsa jedenaście. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. W następnym filmie przedstawię Wam funkcję tego Windowsa. Jeśli podoba Ci się moja działalność, polub moje filmy i zasubskrybuj mój kanał.